Pijemy to, co leci, to, co ma procenty. Pijemy to, co leci, to, co ma procenty. Z kieliszka i butelki, ze szklanki i garnuszka. Wlewamy to w gardziołek i do naszego brzuszka. Pijemy to, co leci, to, co ma procenty. Pijemy to, co leci, to, co ma procenty.
Nowe buty? Ale nowe buty masz?
Tak.
Tak? Kupiłeś se?
Jakie kupiłem se, kurwa. Facet spał, kurwa, na placu i ściągnąłem mu, założyłem moje kajaki, zabrałem se te letnie, kurwa.
I tak fu.
Nawet, kurwa, pieczarki tu rosną. Dobra, teraz rozkładamy. Dzień dobry, witamy ziomale w kolejnym odcinku. Będziemy czytać wasze komentarze.
Podrzuć mi tutaj.
Przy okazji będziemy łapać ryby. O, tam się coś rujnęło.
Dobra, chuj, już się poświęcę.
Na coś ty, kurwa, ojej. Jaki ty jesteś, kurwa.
No i widzisz, co robisz, ty kurwa przybity człowieku.
No, o, patrz jak będzie.
No. O tak, o tak, o tak, o. Fu!
O mój Boże, kochany.
O! A?
Stoi?
Jak jamikowi ucho.
U Franceska widać pogardę dla Binka i Dygotki.
Sygnał.
Chyba się za lepszego uważa i w ogóle nudny zaczyna bić. A na Binka wystarczy spojrzeć i już się Micha cieszy.
<laughs> I tak jest.
Kurwa, dobra. Bierze, kurwa, bierze.
Kurwa mać.
Nie przekliniajmy tu, nie wolno, bo to jest wtedy nagrywanie.
Kurwa.
Poczekaj go, kurwa, nie musi człowiek się skryć, do chuja.
Czekaj, kurwa.
Może to żaba jest, albo chuj, albo mysa. O.
Binek w tych okularach jak profesor jebie w denko.
A ty pierdolę. Jeszcze nie.
O, już.
Letko. O.
O.
Dziękujemy firmie Lokado za sprzęt do wędkowania. Brzegu nawet
Binek i Dygotka to moje idole, ale w szczególności Binek. Ten to bije na łeb wszystkich. Jesteście zajebiści. Żaden film mnie nie doprowadził do łez jak ten. Pozdrawiam.
Dziękujemy.
Thank you so much.
Kład. Tu nie ma słońca takiego, kurde.
Binek spał dzisiaj na przystanku w Chybicach.
Tak.
Kto tak powiedział?
Napisał Marcin Nowak.
Nie znam go.
Nie znam.
Ale to było sześć dni temu.
No to spałem, bo nie mogłem do domu dojść. <laughs>
Binek, człowiek wielu talentów, nauczyciel życia oraz alkoholik, ale nie umie czajnika załączyć.
O, a zabiję, kurde.
Jak, żebym se poparzył się kiedyś na kuchni.
Binek klasa sama w sobie, absolwent starej szkoły kultury. Czapkę do jedzenia zdjął. Brawo, uczcie się młodzieży.
No. Nie ta pora na rybę. Ludzie. Czy wyśta się z choinki kurwa urwały i przyjeżdżą się na wieczór albo rano o szóstej. Ja wy kurwa szpital baby, a ty to inne baby.
Widać, że Binio w lepszej formie. Jakoś trzy dni bez jedzenia robi swoje.
No, ale pod sklepem.
No dziecię. Kur.
Binek mega charyzmatyczny gość. Lubię go oglądać. Potrafi poprawić człowiekowi humor. Oprócz zniszczonego alkoholem człowieka widzę w nim wrażliwą duszę i dobrego człowieka, który cierpi.
Na co, na ból?
Nie wiem.
Ale to dziękuję za wszystko tym dobrym chłopakom. Kurwa, to pół pół świata mi kurwa znowu.
Ale Biniu ma styki przepalone. Nauczył się osiem na dziesięć, a i tak on nie wie w ogóle, o co chodzi.
No styki są przepalone.
Bo tak jest. Jest przepierdolone.
O!
Chuj, ja to
A może by tak jeden odcinek z Dygotką w roli głównej.
Będzie smokać i ona ci weźmie, a nie weźmie.
Raz.
To.
Mam ci się.
Binek, ty stary aligatorze, jak dla mnie na tę chwilę ty jesteś najlepszym napastnikiem na polskim YouTubie.
Dziękuję.
No bo tak jest.
Przepraszam, czy tu biją? Ciebie na świecie nie było, jak ryby łapałem. Takie karpie łapałem po pięć kilo.
Po piździe, kurwa.
Kurwa, ją na grafkę łapałem karpie, a tu kurwa.
Na piździe żeś łapał, chuj.
O, patrz, poszedł. Poczekaj. Co robisz? No i na co nie ciągniesz, kurwa, fermą?
Kurwa. Chuj ci pociągnę. Nie ma kurwa korby, rozumiesz?
Widać, że Binek na grzybach zęby zjadł. Elegancka wyprawa.
No, tak było.
A gdzie, w brodach? Nie w tym. Było parę takich grzybków.
Zrobiłem sobie grzy yy, sosik z tych grzybów.
Gory, gorczaków jak się nagotuje, to sosik pierwsza klasa będzie.
No, można w ciągu godziny umrzeć, kurwa. No, kurwa, sosu nagotowałem, a później pierdoliłem.
To ty powiedział, że nie będzie jadł. No to nie, to nie, no to chuj.
I powiedziałem, że nie będę jadł, no. To oszamały się z kuskami.
No wszystko mi wpie.
Po chuj tak rzucasz za ucha. No, zarzucił tam, no i gdzie tam widać. Rzuć tu, tu też ryba jest.
Mam.
Binek szlachetnozębny król Polski.
Jak?
Binek szlachetnozębny król Polski.
Król Polski?
No.
Łokietek.
Ale że ty jesteś król Polski.
Tak, kurwa, jakie paki, kurwa. <laughs>
Oczywiście odcinek udany, gdyż temat fekalny został zawarty. Razem z chłopakami z zakładu zamkniętego w Choroszczy bardzo się cieszymy. Das cudo.
No, dziękuję chłopakom. Poraz, poz, pozdrawiam wszystkich chłopaków z Polski.
Choroszy.
Z Choroszczy.
Binek to przyszła gwiazda YouTube.
Jako na YouTubie? Jest kurwa.
No, że będziesz gwiazdą na YouTubie.
Yy,
No na pewno. Podobno, że będę jeszcze grał w filmach innych, kurwa.
jeżeli Binek... Yy,
Nie wiem, wezmę.
Nie będzie yy, Binka na YouTubie, to ten kanał powinien kurwa zniknąć.
A.
Na Halloween można by było Binka i Dygotkę przebrać za Batmana i Robina, a Francesco za Jokera.
<laughs> Francesco za Jokera?
No, a ciebie, ciebie za Batmana.
Ja się kulta mi nawie, bo to... A, ja. Chciałem to w polo.
I tak, fu.
O, bierze, uważaj!
Bierze, to cię chyba padaczka kurwa.
Miałem pozdrowienie z chłopa od chłopaków z tego.
Oj, ciebie i Dębno, i Słupia, i Skoszyn, i kurwa.
Przyjechały, mówią, robimy zdjęcie, fotkę. Mówię, to nie są tanie rzeczy, kurwa. Fotę mi pierdolnęli. Co pijesz? Mówię, ja wiem, no, jedno piwo.
Ropę, benzynę, kurwa.
A ten mi wziął czteropaka i setkę wódki. Jeszcze Straussa.
Sztumbrasa, kurwa.
Basa, nie Straussa.
Po pięciu poparzeniach zaczął się denerwować i szybciej myśleć.
<laughs> Kurwa, wariacie.
Ale ten Binek to niezaradny chłop. Jak on dożył do takich lat? Chyba pod mamusi skrzydłem całe życie.
Kto to tak pisze?
Love for Weights.
To kto to jest?
Nie wiem, nie znam.
Znajdę go.
Odniesiesz się do tego komentarza?
Ej, skąd ty kurwa jesteś?
No właśnie.
Gościu, proszę nie psuć mi mojego abortytatu. Patrz jak zapierdala.
Tnij.
Czeko, jeszcze nie! Jak te ryby nie złapiesz, to cię zabiję.
O!
No.
No.
Bierz go, kurwa.
Może ci, kurwa jebana. Dlaczego? Tylko mówię ci, blisko to będzie ryba. Ej, jopoka, jaki jopok.
Nieporadność Binka w każdej sytuacji mnie przeraża.
To znaczy jak, jestem pijany.
No nie wiem.
Zazwyczaj jesteś alkoholikiem, ale zazwyczaj jesteś trzeźwy.
Jestem... Nie, jestem bardzo normalny, no i...
Za chuja, no.
Jak mu się rusza, skurwysyn. On kurwa z kibla wychodzi, skurwysyn.
Ej, kurwa.
Czy ty kurwa człowieku widzisz co?
No to kurwa załóż, jak żeś taki kurwa mądry.
Jak nie mądry jestem.
Pizdu.
Po co się bierzesz za to?
No nie jesteś mądry, tyle to i ja wiem. To się kurwa.
Na gdychę to złapiesz, a nie na jakiegoś roboka. Ja bym sam przyjechał, to bym dziesięć złapał.
Tak, zesrałbyś.
Binek to niezły agent. Dygotka coś tam ogarnia, mimo że go telepie zawsze, bo Binek to oh my god.
No mają rację.
A ty skubaj.
Mają rację akurat w tym temacie.
Weź taką rusóweczkę. O, będzie zjadł jeszcze na kolację. Ja tam mam cztery jajka, więc chuj.
Nie dasz mi?
Dam ci dwa.
No, dzisiaj będę rybę jadł.
Tobie to kurwa nie można.
A?
Ładne to to człowieku. Czy ty kurwa żyjesz?
Zamknij ryj i nie pier...
Ja to zawijam, dam alkoholikom na placu. Binek się w tańcu nie pierdoli.
Yy, tak, to w Chybicach na placu na Alcatraz. Ja się w tańcu nie pierdolę.
Jesteś ogólnie pierdolnięty.
Binek swój chłop, w każdej wsi jest taki poczciwina. Dużo zdrowia dla was, panowie.
Dziękujemy za wszystko.
To jest Q and A.
Oj, to...
A to oni mnie znają stamtąd?
Wjechałem mu na buta, na chuj mnie łapał. <laughs> Haha, pozdrobiniu z okolic Tarnowa, dużo zdrowia.
Dziękuję.
O.
Po co tam kurwa zarzucasz? Nie możesz tu blisko. Policjanta to nie jest Tarnowa. To na placu przyjechałem. Kurwa ten człowiek.
Kurwa, to na co ty kurwa nie zarzucasz ślimok?
Chłopie, rzuć se tu bliżej na światło wody, kurwa, nie tam, tam na te słońce. Czy ty jesteś, kurwa, po, po czym ty masz taką głowę zjebaną?
Przestań.
Nie, chyba za dużo poliłeś, kurwa. Gumy, bo tu żeś blisko, chłopie.
Ale ryba słyszy.
A przepraszam,
A ty się kurwa wydzierasz, jak popierdolenie.
ryba słyszy w wodzie? Bo ryba, ryba lubi spokój. Ona słyszy. Ona głup, będziesz mnie prowadził, nie? No. Coś słyszałem, że ryba w wodzie słyszy.
Mówię, że słyszy.
A, ten.
Lepiej się nie używać, bo ona nie będzie brała. Poczekaj, niech się zanurzy. No muszę się kurwa napić, bo mnie rozpierdala łeb.
O.
O, ucieka! O, jak ty to to ciągniesz, urwałem.
Kurwa mać!
To była spora.
No kurwa.
No muszę się napić.
Ściągnęła kawałek i...
No ale był kawał potwora, a nie jak już pijowka. Kurwa nie.
Biniek musi zwiększyć dawkę magnezu, tak się nie da żyć z tymi skurczami.
Magnes, potas to większe. Żeby nie złapała padaczka alkoholowa, to sobie magnesu dwie tabletki kupię i...
Dobra. Plujemy dalej.
Co tam kurwa widzisz? Jezus, Jezus, no teraz jak już wypijesz tego Heinekena.
Od dawna nurtowało mnie pytanie, co przypomina mi twarz Binka. Teraz już wiem, figury z Wyspy Wielkanocnej.
Co ty kurwa odpierdalasz? Jakie Wyspy Wielkanocne? Wyspy Wielkanocne?
No.
Byłem w Częstochowie, tam się pomodlić do Boga. Na kolanach szłem.
Ebon dwieście dwadzieścia siedem napisał: Binek to taki bezmózg, że szok.
Bez mózg?
No.
No bo mu daje głupca.
I tak jesteś ziewnięty.
Mhm. Chłopie, patrz tu kurwa nie pod, bo ci tę wędkę zabierę.
Ty jesteś kurwa pajacem, kurwa, nie.
Jestem wędkarzem, nie rybokiem. Ja kurwa na morzu byłem.
Patrz się kurwa na spławik, a nie wiesz, pierdoli mi to.
Jak ja na morzu byłem, to ciebie na świecie nie było. Gdańsk, Gdynia, Sopot.
A mo może, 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 może byłeś.
Wodolotem. Jeszcze cię kurwa nie miały w rajtuzach.
Koło morza, kurwa. Weź pierdol mi.
O.
Poczekaj, nie nerwowo. Ty nie umiesz kurwa ryb łapać.
Zamknij się, kurwa.
Stop, jeszcze nie.
Dawaj go.
Powoli, jeszcze nie. Nie jest internetowo.
Kocham to, jak Binek mówi zawsze, że wypił dwa piwa, a alkomat prawie trzy promile pokazuje.
Kto tak powiedział?
To wczorajszy.
Hitman suchy na stówę.
Ten nasz pajac?
No nie wiem, nie znam gościa.
Ale nie, jakiś suchy mówisz. Ile wypiłem? Za piwa i...
I trzy promile pokazuje.
A to musiałem tydzień pić, no wiesz.
Oj.
No widzisz, co ten kurwa człowiek zrobił? Jest! Targoj go! Ale mamy suma. Jesteśmy aktorami. To mi kurwa portki kurwa ubierze.
Binek ma świetną aurę, wybitne i naturalne używanie przekleństw opanowane do perfekcji. Piękne uniwersum odkryłem.
Tak, zgodzę się z tym. Raz.
La Pepi Po, to jest mistrz, a te portki to przejdą do historii.
I skąd to by te? Jak, portki te? Brudne?
No, chyba tak.
Przejdą, przejdą, przejdą. No, no nie wiem, gdzie. Jest, następna.
Uuu.
Duży pocisk. O, kurwa, co się dzieje?
Chyba poplątało się. Kurwa jebany.
Już się kurwa zrobił.
Tak na hoku to chuj.
Teraz to flądracy to to kurwa jest. Nie potargoj mnie tu. Jesteś kurwa nienormalny. Jak do mnie ręce śmierdzić, to mi kupi proszę. Kurwa, nie targoj, bo mi palca bił. Kurwa, nienormalny fiucie, ty. Na co to ciągniesz, ty kurwa, nie dojeźdźcu.
No to ileż można kurwa czekać?
No nie kurwa ci jest, ja... Dobra, spierdalam stąd, idę na piechotę do chałupy.
Kawałek zejść.
No i chuj, będę szedł dwie godziny, ale pójdę. Nie wytrzymam.
I tak fu.
Dobra, idę no gdzieś tam.
Pan Wiesław miał klasę i polszczyznę. Ten chłop to zwykły wieśniak, aż przykro się ogląda.
Bo pocisnęły cię. Tobą.
Co powiesz?
Powiem, że
Bardzo ci pojechały po rajtach. No.
coś do wody wpaść. Kto to, kto to, kto to przesyłkę dał?
Nie znam.
Pojechały ci po rajtuzach jak słyszy.
To jaki on jestem? Pijokiem?
Jesteś pajacem.
Wieśniakiem.
Ha, przecież ja nie mieszkam w mieście, tylko na prowincji Chybic, kurwa.
Jesteś.
Pan policjant porządku pilnuje, napisał.
Mi to...
Zadziwia mnie, jak Binek dożył swoich lat. No mistrz.
Jaki policjant?
No taki ma ksywę taką.
O kurwa. Ja nie chcę mieć nic do czynienia z policjantami.
Przemek Matyja. Pytałeś go, czy jest świadomy tego, jak się zachowuje i co o nim piszą ludzie?
Jestem świadomy, że jest bardzo w porządku człowiek.
Ale...
Jesteś świadomy, co ludzie o tobie piszą?
Tak, dokładnie.
Jak kurwa, grunt jest kurwa dwa...
Nieraz po nocach filmy oglądam, kurwa. Każdy mnie uważa. <laughs> Kurwa. Już czas się spóźnia. Tak nam ładnie było. No co, żegnamy się.
Kochani yy, widzowie.
Widzowie, y, będziemy, będziecie nas oglądać w następnym odcinku. O. Pula, pula. Wędkarz, kurwa. Jak ty wyjdziesz stąd?
Nie bój się.
Pierdolę. Kurwa, w siapkach na ryby. Nie do wiary. Ja pierdolę, przecież nie mam trzech rąk. Kurwa, człowieku.
Kurwa. Tak fu.
Fu!
O kurwa.
No przecież to jest kurwa chore.
Śliznąłem się, kurwa. No śliskie te skurwysyny są no.
Po co kurwa nie masz butów innych, tylko chodzić w ciapkach.
Zam.
Chory mózg. To i w którą stronę idziemy?
A przy siebie.
Po co to urywa z tego grzyba?
Zamknij ja.
O Jezu.
Ja. Na pieczarkę żeś nie zasłużył. No, a gdzie puszki to gdzie? W dupę zasadzę?
A w dupie kurwa.
Jeszcze roboty to.
Wsadź w dupę.
Zachęcamy Was do oglądania na, jeszcze naszych filmów. Kurwa gdyza. Z udziałem naszym i będzie tak. Damian, Witek, Francesco. Będziecie oglądać y, na północ i na wschód. Ten, y, no, y, tu jest, tu jest, y, można powiedzieć, tu jest lepszy film kręcimy, a tam będzie gorszy trochę. Ja? Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Hi, już nie zweite bitte. Das.